A, lepszy. Kolej szedł z nożem, ja szedłem z nożem i obydwoje zaczęliśmy wyciągać.
Ale mnie, kurwa, zmasakrował. A Husky to, kurwa, co on? Na Syberii mieszka, że taki ping ma? Rusek. Możliwe.
<laughs> Na Syberii mieszka?
Najlepszy na rozgrzewce jest.
W ogóle jesteś najlepszy.
Najlepszy jesteś, byczku.
Dawaj, mówisz, co robimy, Radek, bo jesteś najlepszy. Hello.
Zabijamy, strzelamy.
Hello.
Tak jest.
Hi, hi.
Rushujemy B. Mam spawna na B.
Rush B.
Czy ja mam?
Go B.
<clears throat>
Rush.
Nie wiem, czy raz jest
Like
Ja idę
na tym.
rush,
pierwszy, więc się nie bój.
No.
rush, like no fucking stop.
Ja stankuję.
Radek powiedział, że rush to rush. No jest CL-em, tak?
Dobra, dobra, dobra.
Jestem kurwa celem na tym dancingu.
Zielony tam się zagubił, kurwa. Między tymi ścianami.
Pijany pewnie, Rusek.
One.
Shorta jeszcze na dupce.
Short.
Window, window. Window and short.
Kurwa, strzelam jak debil.
Z kuchni jest.
Przez smoka mi zajebał w łeb.
Patryk, masz bana.
Ja! Wow! Let's go! Let's go!